Ziemniak i linka czarna i jakaś warzyw.
Witamy Państwa na dolnej stacji kolei linowej Kasprowy Wierch. Kolej kursuje co 10 minut. Bilety na przejazd należy nabywać tylko w kasach polskich kolei linowych. Prosimy nie kupować biletów od osób postronnych oraz nie korzystać z usług odstępowania miejsca, ponieważ może narazić to Państwa na kłopoty z wyjazdem.
No, to medal rozwazuje. Ja też pójdę. Ja też.
Witamy Państwa na dolnej stacji kolei linowej Kasprowy Wierch.
Weronika, nie chcesz pójść do toalety? Załatwić się.
Kolej kursuje co 10 minut.
Na górze trenażer.
Bilety na przejazd należy nabywać tylko w kasach polskich kolei linowych.
Nie.
Prosimy nie kupować biletów od osób postronnych oraz nie korzystać z usług odstępowania miejsca, ponieważ może narazić to Państwa na kłopoty z wyjazdem.